Jak pewnie wszyscy <laughs> zauważyli, w środku filmu była, było takie zamrożenie. Nie mam pojęcia dlaczego i z jakiego powodu. Film u mnie w domu działał bez problemu. Widocznie coś musiało mu zaszkodzić w czasie przerzutu w otchłań sieci i gdzieś te sceny musiały się tam rozpuścić. Ale nic nie szkodzi, ja po prostu z tego powodu wstawiam właśnie ten kawałek. Gdyby komuś to do czegoś było potrzebne, to te brakujące minuty można sobie zobaczyć tutaj.
Orbitach wokół siebie, tak byśmy to nazywali. Jest bardzo dużo systemów podwójnych i według naszej nauki jest tak, że systemy podwójne yy, zakładano wcześniej, że w takich podwójnych systemach gwiezdnych nie, yy, nie mogłoby się yy, jakby życie rozwinąć, czy też inteligentne życie, dlatego że orbity będą niestabilne, że planeta nie będzie miała pewnego cyklu, że on będzie niestabilny z powodu dwóch właśnie okrążących się gwiazd. Jeszcze planety między będzie bardzo skomplikowane, jeżeli chodzi o pory roku, o jakieś takie historie, o geologię, o, o grawitację między nimi, że to po prostu nie będzie miało stałej, że życie, aby się rozwinąć, czy cywilizacja, musi mieć jakiś okres czasu dosyć długi, płaszczyznę taką czasową, na której jest stałe warunki są, aby mogła się rozwinąć. Tak samo jest z życiem, tak samo jest z cywilizacją i tak, tak my to tak obserwujemy. Ale nie tak dawno okazało się, że znaleziono podwójne układy podwójnych gwiazd z planetami, które, że wypadkowa tych wszystkich sił yy, wygenerowała stabilną orbitę i dla planet, i dla tych gwiazd. I się okazało, że skoro tak jest, to teoretycznie mogą się rozwinąć tam, powiedzmy, teoretycznie przynajmniej życie. Jeżeli już nie inteligentne, to, to być może jakieś właśnie takie no, jakieś organizmy mogą powstać z tego. Czyli uznano to, że jednak tak, no, widocznie y, potrzeba pewnego gigantycznego okresu czasu, zanim to się ustabilizuje i takie systemy powstały. Teraz ale mamy te systemy potrójne i tam jest matematyczny, <laughs> powiedzmy, kocioł. Tego nikt nie potrafi rozwiązać, znaczy, no tak, potrafi, ale powiedzmy są skomplikowane obliczenia, w każdym razie one pokazują, że nie będzie tam stabilizacji, że tam będzie stabilizacja niemożliwa, ale ja przypominam, że właśnie w tych podwójnych systemach też na początku nie była niemożliwa, a potem się okazało, że jednak jest. Dlatego ja tu jestem otwarty na to, bo ktoś mógłby właśnie powiedzieć, że jeżeli właśnie ten Canis Major jest systemem potrójnym według tego przekazu. Mówi, według tego. Ja nie sprawdzałem właściwie tego astronomicznie, czy tak rzeczywiście jest. Może ktoś z Was się na tym lepiej zna, bo ma czas, może się tym zająć i, i niech napisze na kanał. Bo tak samo było z Syriuszem. Zauważcie, na początku był Syriusz tylko jako dzisiaj Syriusz A, Syriusz B, a jeszcze mówi się też o Syriuszu C, czyli też o potrójnym systemie. Właśnie w gwiazdozbiorze psa akurat, no w tym, to jest też wielkiego psa, to jest też, też ciekawe. Ale właśnie ten najbardziej oddalony major, pięć tysięcy lat prawie, tam niecałe, miał być podwójną, potrójną gwiazdą i dlatego to był taki konflikt. A z drugiej strony pokazał, że ta niestabilność właśnie wygenerowała właśnie taką wojowniczą naturę, że po prostu te organizmy musiały od początku walczyć z warunkami, z, e, musiały e, wszystko tworzyć, e, powiedzmy, wszystko robić, aby przetrwać. E, I być może właśnie gdzieś tam w ich e, kodzie genetycznym e, wykształciła się jakaś taka e, informacja, która, czy też taki jakby e, coś, co nakazało być może opuścić ten system gdzieś dalej, wykształcić technologię i do bardziej korzystnych, bardziej korzystne warunki. Ale to już są takie, takie spekulacje. Powiem wam, że takim dziwnym trafem ja rok temu natrafiłem na książkę, jeszcze właśnie nie, nie znając tej historii, rok czy no, na pewno ponad rok temu, kiedy te, ten materiał leżał u mnie już w domu, ale ja go nie ruszałem wcale. Natomiast e, idąc przez e, księgarnię, nazwijmy to, zauważyłem książkę, która mnie zainteresowała, ponieważ napisał ją chiński e, e, pisarz science fiction. Ja ją po prostu z tego względu kupiłem, tylko dlatego, żeby zobaczyć, cóż tam Chińczycy mają na w swojej do zaoferowania w tej materii. Ja byłem swego czasu, zresztą jestem też fanem książek science fiction. Bardzo to lubiłem od dziecka, lubię do dzisiaj, jeżeli mam czas. Teraz mam trochę mniej czasu, ale jeżeli mam, to co jakiś czas coś sobie tam przeczytam. Patrzcie, to wam pokazu- pokażę. Nie jest reklama, <laughs> bo nic za to nie ma tu reklam na, na kanale. A dziś już jest tak, że cokolwiek się pokaże, to, to każdy mówi, że jest jakaś reklama już z tego. To jest ta książka. E, Trzy Słońca, taki jest tytuł. E, jak to się właściwie autor tak naprawdę, jak go wymówić, to powiem wam, że ja nie wiem. Cixin Liu albo Xin Liu być może.
Napisał tą książkę, dostał jakieś awardy i tak dalej, i tak dalej. Ja ją sobie przeczytałem. Jest niezwykle ciekawa, naprawdę w swojej idei, że tak powiem, rewelacyjna. Właściwie chodzi tutaj o problem tych trzech słońc, o problem świata, który właśnie wiruje wokoło, tak nazwijmy to, wokoło tych trzech słońc. Czy jest to możliwe? Bardzo, ciek- bardzo ciekawa, bar- bardzo ciekawy opis problemu właśnie tych trzech słońc i związanych z nim jakby różnych trudności, które by ewentualnie na taki świat czekały i jej mieszkańców. To taki, taki, taki przypadek jakby, nie wiem, przeczytałem. Później, później właśnie zajmując się tą historią, tutaj Zielony Świat i owi, owi ludzie wilcy właśnie pochodzą właśnie z takiego świata. No niezwykle, niezwykle, niezwykle ciekawy, ciekawy przypadek. Ale zostawiając ten problem na bok, czy to jest możliwe, czy nie. W każdym razie według przekazu stamtąd oni mieli pochodzić. I ich technologia, właśnie raz ich psychika właśnie być może właśnie z tego powodu była tak rozbudowana w ten sposób, który my byśmy nazwali barbarzyńsko-brutalny. Natomiast e, e, jak oni podróżowali przez przestrzeń, to jest też niezwykle ciekawe. E, wspomniałem, dysponowali inną technologią, zupełnie na innych zasadach działającą, ale ich statki kosmiczne były niezwykle ciekawe. Kiedy reptyloidzi, czy też Draco, budowali statki kuliste, gigantycznych rozmiarów, też po części. I też powiem wam, co jest ciekawe, że człowiek, który, człowiek, który, istota, która przekazała te informacje, nazwała te statki reptylian gwiazdami śmierci. To jest naprawdę bardzo mocne, ponieważ wiadomo, już wspomniałem, Gwiazda Śmierci, my znamy Gwiazdę Śmierci z filmu George'a Lucasa, olbrzymia planetoidalna, powiedzmy, konstrukcja z takim okiem jakby, z którego wylatuje, czy wylatują, jest w stanie emitować no, promienie o potężnej, gigantycznej wręcz mocy, potrafiące niszczyć całe planety, miasta, inne statki kosmiczne i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy to widzieliśmy, wszyscy to znamy. I tak właśnie się te statki nazywały, te duże przynajmniej, ten flagowiec królowej był gwiazdą śmierci, był też pomniejsze i tak dalej. Natomiast to, co zrobili yy, ludzie wilki, yy, czy, czy ludzie, no właśnie, czy można nazwać im ludźmi, no, to wydaje mi się wyjaśnimy może w, w jakimś następnym yy, odcinku Zielonego Świata, ale na razie Tutaj wracamy do owej technologii. Otóż oni zauważyli, że jak zaczęli rozwijać swoją cywilizację, swoją kulturę technologiczną, to bardzo dużo materiału znaleźli w otaczającej ich najbliższej przestrzeni w postaci meteorytów i asteroidów. Jak wiadomo, asteroidy, mamy cały pas asteroidów tu w naszym Układzie Słonecznym. On zawiera niezwykle rzadkie metale, wysokiej jakości, różne materiały, które by tu się bardzo, bardzo nam przydały na naszej planecie. Już teraz istnieje, istnieją projekty, które mówią o właśnie eksploatowaniu owego pasa asteroidów, czy też o przyholowaniu, powiedzmy, tych asteroidów w pobliżu naszej orbity i tu ich bezpośrednio po prostu eksploatować, czyli wyciągać z nich to, co zawierają, a zawierają naprawdę niesamowite rzeczy. Mówi się też o asteroidach składających się na przykład prawie całych ze złota, <laughs> tak dla przykładu. I tak dalej. Aczkolwiek ktoś zauważył, że gdyby taki wieloset tysięcznotonową bryłę złota, powiedzmy, przytargano, nazwijmy, i zakotwiczono tutaj w, na orbicie, to cena złota by spadła praktycznie do zera. Nie byłoby, znaczy do zera, byłoby tyle warte, ile inny metal, ponieważ mas, masowo byłoby tego złota wszędzie i nikt by się o nią nie, no, nie dał zabić, tak jak, tak jak, tak jak to dzisiaj się dzieje. Wręcz tak można powiedzieć. W każdym razie owe wilkołaki, niech tak będzie, wyciągały ten materiał ze środka asteroidów, także powstała taka jakby skorupa, jakby, jakby, jakby jajko wydmuszkę, nazwijmy to. W środku materiał był wybrany, a na wierzchu yy, był to, wyglądał jak meteoryt czy asteroid. Czasami często też z wielokilometrową warstwą skały, tak nazwijmy, czy, czy też tego materiału, z którego się składał. Powiedzieć trzeba, że oni zauważyli, że taki meteoryt przetrwał w kosmosie, czyli w przestrzeni kosmicznej, miliony, czy dziesiątki milionów, może nawet miliardy lat. Był bombardowany przez różne cząstki, nic mu się nie stało, czyli był bardzo odporny na wszelkiego rodzaju jakby czynniki zewnętrzne. I gdybyśmy, gdyby wbudować tam, powiedzmy, napęd do niego, systemy uzbrojenia i te wszystkie komponenty, które są potrzebne, to mielibyśmy gotowe statki kosmiczne, które byśmy mogli bardzo tanio produkować flotę, masowo taką flotę kosmiczną, ponieważ już gotowe kadłuby można byłoby były, są w zasięgu, po prostu wystarczy je wy, wy, wyżłobić, tak, tak nazwijmy to.
Co ciekawe, yy, oni zauważyli, że taka inwazja na jakiś system yy, w postaci meteorytów byłaby niezauważalna przez systemy obrony, ewentualne systemy obrony jakiejś innej cywilizacji, ponieważ ona by zauważyła, że jakiś meteoryt przylatuje, czy meteoryty, czy, czy jakiś, jakaś, coś, coś w tym stylu i nie zwracaliby na to uwagi, czy można było niepostrzeżenie się do systemu zbliżyć, a kiedy one by się zaczęły atakować, powiedzmy, czy, czy inwazować, byłoby już za późno. Tym bardziej, że ustawiono ich takie urządzenia, które symulują też to, co z tych meteorytów wychodzi na zewnątrz. Często, czy, czy komet też wręcz, jeżeli my obserwujemy, detektujemy takie rzeczy, to wiadomo, z czego to się składa, jakie gazy czasami się ulatniają z takich meteorytów, jakieś kawałki lodów i tak dalej. To wszystko ten było zawarte już w tym asteroidzie i też ten asteroid, meteoryt, czy ciało, to ciało niebieskie dawało taką spektrum tego wszystkiego, co naturalna skała, powiedzmy, emanuje i nikt nie przywiązywał do tego y, znaczenia. I tak też stało się właśnie, y, tak właśnie wniknęła ta flota na terytorium y, imperium, czy też cesarstwa reptylian, atakując ich peryferyjne światy pewnego dnia, nazwijmy to, synchronicznie zniszczono bardzo dużo tych światów, aczkolwiek mimo to w bardzo dużej odległości jeszcze od centrum zaatakowano, zniszczono te reptyliańskie bazy, podbito, pozabijano tych wszystkich generałów i panie generałki, byśmy mogli tak nazwać, czy też dowódczynie, ponieważ jak wiadomo, imperium zarządzało zmianie struktur, które wcześniej nastąpiły, tam panie miały do, coś do powiedzenia, nazwijmy to, a nie odwrotnie. Tu często jest, się kojarzy właśnie ten, tą władzę tej królowej. Na przykład tu, jeżeli weźmiemy znowuż analogię i zbliżymy się tutaj do naszych ziemskich struktur, to zawsze jest pokazane to na, jest zwrócono uwagę na właśnie angielski dom arystokratów, gdzie królowa właściwie, mówi się o królowej, nigdzie mówi się o królu angielskim, bardzo rzadko, że przeciął jakąś wstążkę i tak dalej, ale zawsze musi królowa podpisać, nikt inny. Ona jak nie zatwierdzi, to nic się tam nie będzie działo. Tak przynajmniej jest, przynajmniej tak to się na zewnątrz transferuje i te tradycje są bardzo właśnie, te struktury, praktycznie można powiedzieć, żywcem wzięte z tej właśnie yy, Z tego cyklu Zielony Świat, tak ja bym to mógł nazwać. Ale cóż się stało dalej? Zobaczcie, że oni właśnie mając dostęp do tych surowców, całą tam masą ruszyły w ten układ, czy też układy słoneczne, czy też gwiezdne zarządzane przez reptylian i zaczęły je inwazować. No i w dodatku jeszcze stało się coś takiego, że naruszyły, naruszyły też terytorium, też terytorium, naruszyły tą właśnie strefę tych podróży kosmicznych, tych dróg handlowych reptylian. To powiem wam, jeżeli byśmy chcieli też troszeczkę sobie zwrócić uwagę, czy taki precedens miał miejsce z takimi drogami handlowymi obcych tutaj w naszej rzeczywist- w naszej rzeczywistości, to przypominam sobie historię Betty i Barneya Hillów. Większość z was na pewno zna tą historię. Tu chodziło o właściwie pierwsze, można powiedzieć, porwanie, pierwsze porwanie takie, czy wzięcie na pokład, które zostało później zrelacjonowane. Ta historia była niezwykle popularna. Jest masę książek na ten temat. Dzisiaj zdania są podzielone, jeżeli chodzi o prawdziwość tej historii. To oczywiście, jak zwykle, czym dłużej ta historia, czym dalej się oddalamy od niej, tym nagle zaczynamy, wydaje się niektórym, że zaczynam dostrzegać coś, co jakby dyskwalifikuje tę historię i, i tak dalej. Ale też wypływają nowe elementy i tak dalej. To jest, także ta sprawa jest nadal moim zdaniem jeszcze niezakończona. Ja posiadam ciekawe materiały na ten temat, jeżeli chodzi o ostatnie właśnie takie jakby konkluzje, jeżeli chodzi o właśnie przypadek Betty i Barneya Hillów, którzy oboje już nie żyją. To powiem wam, że być może nagram właśnie taki film, gdzie taką rewizytę jakby zrobić tego przypadku i rozłożyć go na czynniki pierwsze, aby pokazać, co, co tam nowego się wydarzyło, czy też być może jakieś nowe konkluzje dotyczące tego przypadku. Ale co jest ciekawe, tam właśnie w tej historii jest zawarta też mapa gwiezdna i ta, ta mapa właściwie została pokazana owej Betty przez dowódcę tego obiektu, który, znaczy ona właśnie zauważyła tą mapę tam w jednym z pomieszczeń. To była Mapa trójwymiarowa. I yy, tak ona, ona to opowiadała. Pamiętacie, że to są lata pięćdziesiąte. Mówiła o trójwymiarowej mapie, gdzie były punkty różne, takie właśnie w, trój, w trójwymiarze i między nimi były takie kreski porobione, linie, miały, kol- miały różne kolory. Yy, I ona się zapytała, co to jest, więc on, ten, ten przywódca dał jej do zrozumienia, że jest to mapa gwiezdna, która pokazuje uczęszczane szlaki handlowe, szlaki badawcze i te wszystkie takie trasy, jakby właśnie te trajektorie tych obiektów tutaj w najbliższej przestrzeni, jak to się, że właśnie po tych trajektoriach się najłatwiej, czy też najbardziej korzystnie, czy być może najbardziej ekonomicznie, trudno powiedzieć, nie było to sprecyzowane, poruszają owe obiekty. Jest tam duży ruch międzyplanetarny, tak nazwijmy to, czy też między systemami gwiezdnymi. I oczywiście w różnych kolorach, ponieważ każdy kolor oznaczał, tak jak już wspomniałem, no, jak, jak on wspomniał, jej badawcze misje, misje handlowe, a też nawet misje militarne, tak można byłoby powiedzieć. I teraz, co jest ciekawe, tą, ona narysowała tą mapę z pamięci, pod, była poddana hipnozie. Ta mapa leżała jakiś czas gdzieś tam, próbowano gdzieś tą mapę dopasować do jakiegoś gwiazdozbioru, ale nie udawało się to. Nie udawało się dwadzieścia parę lat. Ale ktoś nie dawał. Jedna taka badaczka chyba, jeśli się mylę, czy już nie wiem, kto to był dokładnie z nazwiska, ale jedna z pań, która w tym przypadku się zmowała, nie dawała za wygraną i stworzyła taką mapę trójwymiarową, bardzo prosto. Po prostu ten rysunek, który był na tej jakby kartce narysowany, ona zawiesiła takie okrągłe jakieś piłeczki, czy u siebie w domu na sznurkach, w ten sposób, żeby właśnie oddać tą trójwymiarowość, tak jak to na rysunku było to podane. I zaczęto wtedy tą mapą z różnych stron jakby manipulować. I w pewnym momencie ona pokryła się właśnie z obrazem rzeczywistym. No i de, tam informacje wypłynęły właśnie, tak właśnie powstała, to jest właśnie geneza legendy, że na przykład takiej, iż słynne szaraki pochodzą właśnie z Zeta Reticuli, dlatego że tam jedna z tych właśnie gwiazd została z całą pewnością zidentyfikowana jako Zeta Reticuli cztery, jeśli się, znaczy taka, tak później to nazwano, czwarta planeta systemu Zeta Reticuli. Ale powiem wam, co jest ciekawego, też są głosy przeciwników, którzy twierdzą, że ta mapa nie pasuje wcale, że to nie jest prawda, że ona pasuje do rzeczywistości, bo jeżeli się tą rzeczywistą mapę nałoży, to tam są różnice trochę, a to w skali kosmicznej byłoby po prostu gigantyczne i w ogóle nie pasuje. Ale chciałem zauważyć, że często ludzie nie zdają sobie sprawy, że ta mapa Ona powstała na podstawie rysunku narysowanego ręką i, i tu takiej precyzji nie będzie, jak wydruk jakiś z komputera. I oczywiście też ta pani, która wieszała te, powiedzmy, piłki na sznurkach, też zawiesiła tak, jak jej się najbardziej precyzyjnie wydaje, ale, ale to nie wieszał żaden automat, nie wieszano za pomocą jakichś danych z komputerów, tylko właśnie z tego rysunku. I jeżeli się to weźmie pod uwagę i się to, te mapy nałoży na siebie, to jest rzeczywiście, powiedzieć trzeba, bardzo mocna, jakby bardzo mocna, bardzo moc, można powiedzieć, duża spójność tego, aż, aż wydaje mi się, że przypadkowo przypadek byłby tu już bardzo przypadkowy, tak, tak nazwijmy to. No ale wracamy z powrotem do naszych tutaj e, e, naszych wilków, które zaczynały powoli wchodzić w terytorium reptylian. I tu stało się też coś ciekawego. Oni, jak już wspomniałem, na skutek tej rozprzestrzeniania się próbowali też pewne aliancje z, z tymi ludami, czy też podbitymi cywilizacjami jakoś wejść, tylko nie potrafili sobie w, w swojej jakby psychice uświadomić, że jeżeli ja, czy, jeżeli jakąś aliancję z kimś tworzysz, to musi ten ktoś też jakieś zyski z tego mieć. To znaczy jest to jakby dla obopólnego, obopólnej korzyści. Natomiast tutaj ich, jeżeli już tą planetę opanowali, czy ten świat, no to była krótka rozmowa. Rozmowa była taka: asymilacja albo śmierć. I nie było żadnego przestrzeni do jakichkolwiek manewrów, czyli podporządkowanie się kompletne owym wilkom albo likwidacja kompletna. I to im się udawało jakiś czas. I teraz powiem wam, zdarzyło się, yy, oczywiście te wieści z podbitych światów zaczęły masowo nagle napływać do centrum dowodzenia właśnie na Teban, na Alpha Draconis. Wiadomości, niepokojące wiadomości coraz bardziej z podbitych regionów, że tam właśnie asymilacja albo śmierć, że tam nie ma żadnej, żadnej litości, żadnego i że zbliża się ta flota coraz bardziej wnikając w terytorium opanowane przez drakonidów, którzy nie znali przeciwnika żadnego, a nagle coś takiego.
Doszło do momentu, w którym królowa musiała zareagować. Dlatego, że doszła do wniosku, że czas namysłów minął. Już teraz nie można w jakiś sposób zbyć to, że jest to jakiś tam konflikt na granicy imperium z kimś tam i to on się, tak jak się powstał, nie warto tam inwestować, bo on powstał i, i się rozpuści, albo jakiś status quo, niech oni sobie ci komentanci tam z tym poradzą. Ale nie. Tym razem można powiedzieć, imperium zostało zagrożone i królowa, właśnie królowa, nie król, musiała zareagować. I ja może jeszcze, yy, może dodać trzeba do, do tej jeszcze historii coś takiego, że